Krakowski rynek jest przesycony wszelkimi knajpami, w tym także takimi z sushi i ramenem. A tymczasem poza rynkiem również można znaleźć coś fajnego. Dlatego wybraliśmy się z familią na Czyżyny, albo do Huty, nie wiem, nie ogarniam tych dzielnic, do Sushi Royal. I na starcie moją uwagę przykuł ramen miesiąca, czyli Lemon Chicken Ramen. Nagrywałem wizytę jeszcze pod koniec sierpnia, więc ta pozycja może już być niedostępna. Jak będziecie, to dajcie znać w komentarzach, co tam teraz jest. No ale dobra, bo ramen zamówiony przeze mnie był serio pyszny. W tym ramenie bardzo mocno przebijał się smak trawy cytrynowej. Pyszny, lekko kwaskowaty, porcja w sam raz, wszystko dobrze ugotowane, a nie rozgotowane. Ogólnie warto było zamówić. A po ramenie zjedliśmy takie sushi. Nazw nie pamiętam, musicie sami dojść do tego, co wzięliśmy. Natomiast powiem, że każda z rolek to zupełnie inne smaki. Słodki, kremowy, intensywny, delikatny, a biorąc wszystko w całość, naprawdę pyszne rolki. A no i nie należy zapomnieć o matcha miso i lodach mochi, które były słodkim i smakowitym zakończeniem spotkania. No i szkoda, że się skończyło, bo dawno tak dobrych dań nie jedliśmy. Serdecznie polecam.